Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku serii Polecajki Mamagi i dzisiaj tematem będzie zmiana pieluszki. Zaczynamy! Ok, temat zmiany pieluszki może wydawać się banalny, ale wiem, że są tutaj wśród Was osoby, które wolą jednak krótsze materiały, szczególnie te z sytuacji, które na pewno Was spotkają. No i zmiana pieluchy czeka wszystkich ludzi, którzy <laughs> spodziewają się maluszka, którzy czekają na maluszka, więc chciałabym w tym krótkim filmie zebrać takie podstawowe informacje, bo absolutnie tutaj nie powiem Wam nowych jakichś rewelacji czy nie odkryję Ameryki, natomiast chciałabym zebrać to w całość, pokazać Wam dwa sposoby, jak można założyć tą pieluszkę, pokazać kilka myków, jak tą pieluszkę zmienić, bo to też bywa bardzo różnie. Część z Was pierwszy raz zmienia pieluszkę właśnie swojemu dziecku, część z Was zanim zmieni pieluszkę swojemu dziecku, to ma już na swoim koncie tysiące zmienionych pieluszek. Więc to jest raczej ten film z serii podstawowej. Zbieramy wszystkie informacje w całość, żeby łatwo było do tego w razie czego wrócić. Zacznę od tego, słuchajcie, co jest bardzo ważne, żeby nie bać się swojego dziecka i żeby pamiętać, że nie ma konkretnego jednego czy dwóch sposobów, jak można tą na przykład pieluszkę zmienić, czy jak można postępować z maluchem. Prawda jest taka, że jeżeli będziecie podchodzić do dziecka tak szumnie, teraz to troszkę zabrzmi, z miłością i z szacunkiem, to nawet między Wami, między mamą a tatą, mogą być różnice, jak zmieniacie pieluszkę, jak podnosicie malucha. Natomiast mając na uwadze właśnie tą miłość i szacunek do dziecka, czyli będziemy robić rzeczy delikatnie, będziemy robić rzeczy w bezpieczny sposób dla tego dziecka, czyli biorąc pod uwagę jego wiek i jego możliwości i też jego pewnego rodzaju trudności, to tak naprawdę to nie chodzi o to, żeby wyuczyć się tutaj konkretnych schematów, one mogą być pomocne na start, bo tak jak powiedziałam, zdarza się, że właśnie pierwszy raz macie malucha przed sobą własnego, więc dlatego takie filmy powstają, dlatego tego uczymy w szkołach rodzenia, żeby w ogóle mieć jakiś punkt zaczepienia i od czegoś móc zacząć. Natomiast oczywiście w miarę jak dziecko rośnie, w miarę jak dziecko nabywa nowych umiejętności i to też jak jesteście w internecie, na pewno prędzej czy później spotkacie wszystkie memy z tym, jak to jest zmieniać pieluchę dziecku, które już na przykład raczkuje czy mocno się przekręca, to wtedy taki sposób tutaj spokojny, pomijam fakt, że to jest na lali, ale te sposoby noworodkowe mogą nie zdać egzaminu. Dlatego to jest tylko baza, to jest taka podstawa, z której mam nadzieję będziecie mogli skorzystać, żeby nabrać pewności i odwagi do tego, żeby zajmować się tym swoim malutkiem.
Tu jeszcze powiedziałam to tak szybciutko, ale chcę to podkreślić, możecie zmieniać pieluchę inaczej. Wiem, że są pary, które lubią robić wszystko tak samo i jakby uczą się razem i trzymają się jednej wersji. Natomiast bardzo wiele par znam i obserwuję i to jest też mój przykład, to jak ja zakładam pieluszkę, to jak zakłada mój mąż, to są dwa różne sposoby. I żeby było jeszcze tak ciekawiej, to moje dzieci uczyły się, jak się zachowywać, jak mama zmienia, jak tata zmienia. Wiedziały, jakie ruchy będą dla nas pomocne. Oczywiście mówię tu o starszych dzieciaczkach, nie o noworodaskach. A więc tak, praktycznie zaraz przejdziemy do pokazania, jak założyć tą pieluszkę i jak tę pieluszkę zmienić, jakie mogą być tutaj pomocne triki, tak to nazwijmy. Ale pierwsza rzecz, którą trzeba zrobić, słuchajcie, to trzeba wybrać pieluszkę. Szybciusieńka anatomia pieluszki. Każda pielucha ma przód. Tutaj jest wycięcie na pępek, bo jest to pieluszka w rozmiarze 1, czyli jeszcze kikut pępowinowy może nie odpaść, więc tu jest specjalne miejsce, żeby ten kikut nie był zakryty. Natomiast jeżeli u Waszego dziecka ta pieluszka wciąż będzie zakrywała nawet z racji tego wycięcia, to po prostu tą pieluchę trzeba odwinąć, tak żeby dopóki nie odpadnie kikut pępowinowy, żeby go nie zakrywać. Mamy przód, to mamy najczęściej napis albo jakieś zwierzątko, jakąś twarz, jakiś rysunek. I tutaj też jest taka specjalna warstwa, jak sobie podotykacie pieluchę, to tutaj jest inaczej, a tu jest inaczej. Tu jest, słychać? Takie miejsce, które ułatwia jakby utrzymanie tych łapek, czyli ten klej po prostu lepiej się trzyma w tym miejscu, co nie znaczy, że jak zapniecie gdzie indziej, to się od razu pieluszka otworzy. Nie, ale jest dedykowane miejsce, żeby te łapki się tutaj znalazły. No i mamy tył. Z tyłu są właśnie te łapki z klejem. Jedna i druga. Tutaj mamy jeszcze ściągacz. Ściągacz zarówno ułatwia dopasowanie pieluszki do ciałka dziecka, a druga sprawa jest jeszcze takim dodatkowym zabezpieczeniem, żeby ewentualnie zawartość pieluszki nie uciekła tak szybko. Mamy zestaw falbanek zewnętrznych, ważne, żeby one były na zewnątrz, i mamy też takie falbanki wewnętrzne, które właśnie utrzymują zawartość tutaj w środku. No i zobaczcie, mamy środeczek. Tutaj jest wkład chłonny na całym tym pasie, więc tutaj też ta zawartość się będzie równomiernie rozprowadzała, a na zewnątrz jeszcze mamy takie paseczki, tutaj one są koloru żółtego, kiedy pieluszka jest sucha i w przypadku kontaktu z moczem ten kolor zmienia się na niebieski. I teraz, jak często zmieniać pieluszkę? Bardzo trudno jest powiedzieć konkretny taki schemat czy przedział czasowy, bo zdarzy się, że maluszek zmienicie pieluszkę, od razu zrobi kupkę, jesteście jakby jeszcze na przykład przed karmieniem, dziecko jest spokojne, to zmienicie tą pieluchę później po karmieniu znowu, więc odpowiadamy raczej na potrzebę A nie trzymamy się konkretnie tam co 3 godziny. Jeżeli maluszek śpi, jeżeli wszystko jest w porządku, to i na przykład nie budzi się, nie jest dla niego trudnością, nie jest dla niego żadnym takim nieprzyjemnym doznaniem nawet siku, to po prostu zostawiamy dziecko w spokoju. Nie ma, naprawdę, nie ma książki takiej, która opisuje wszystkie zachowania dzieci, albo raczej dzieci nie stosują się do takich sztywnych reguł, więc bardzo zachęcam do tego, żeby na spokojnie uczyć się swojego dziecka, uczyć się odczytywać sygnały, które Wam przekazuje, jak z Wami rozmawia, co lubi, czego nie lubi. Na koniec powiem też kilka rzeczy, które mogą pomóc, jeśli chodzi o dzieciaczki, które nie bardzo lubią zmianę pieluszki. Natomiast zaczynamy jeszcze, tak jak powiedziałam, że ważny jest wybór pieluszki. Są dzieci, które przyjmą każdą. Naprawdę są bardzo mało wymagające, ich skóra świetnie toleruje. Natomiast mimo wszystko zachęcam do takiego świadomego wyboru, czyli żeby to wnętrze pieluszki było raczej bez dodatkowych zapachów, bez dodatkowych kolorów, żeby ta skóra dziecka, nawet jeżeli świetnie sobie radzi, to wciąż jest bardzo delikatną skórą, która dojrzewa bardzo mocno w przeciągu pierwszych 3 lat, czyli cały ten czas, kiedy nosimy pieluszkę, bo czasem to jest 1,5 roku, czasem 2 lata, bardzo różnie. Natomiast to jest okres mocnego dojrzewania skóry i teraz pieluszka na pupie dziecka jest praktycznie 24 godziny na dobę, więc tutaj to, co jest praktycznie non-stop przy skórze dziecka, powinno być jak najdelikatniejsze i w jak najmniejszym stopniu zaburzać ten rozwój naturalny skóry. Dlatego zachęcam do tego, żeby właśnie zwrócić uwagę, co tutaj jest w środku, z czym ta skóra ma kontakt. Dla dzieci natomiast, które są bardzo wrażliwe, które bardzo reagują na wszelkiego rodzaju substancje, zachęcam do korzystania z pieluszek, które są możliwie najbardziej łagodne. Czyli tu na przykład jest wersja bambusowa. Bambi Boo ma też wersję z bawełną. To jest tak mięciusieńka pielucha, tak delikatna, naprawdę już jak jesteście na tym kanale, to wiecie, że to jest wybór, który padł u moich dzieci. Szczególnie Wanda pierwszy rok miała tylko i wyłącznie te pieluszki z bawełną. Akurat jej skóra jest wybitnie wymagająca i każdorazowo, nawet jak czasem w żłobku dostanie nie swoją pieluszkę, to od razu to widać po niej, więc to akurat jest dzieciątko, które wybrało sobie pieluchę i trzymało się tego jednego wyboru. W przypadku dzieci też z taką mocno wrażliwą skórą zachęcam do rozważenia pieluszek wielorazowych. One wiem, że na start brzmią jako coś trudnego, ale uwierzcie, że to jest tylko kilka razy do przećwiczenia, znalezienia produktów, które Wam odpowiadają i naprawdę nie jest to takie trudne, jak się wydaje, więc o tym będzie odrębny materiał, już to obiecywałam i tak będę tworzyć o pieluszkach wielorazowych oddzielnie, natomiast tutaj zaznaczam, żeby na start nie przerazić się samym tym hasłem, bo znam bardzo wiele par, które nawet moja własna siostra używała przez pierwsze miesiące tylko pieluszek wielorazowych, okazjonalnie korzystała właśnie z pieluszek jednorazowych i cała też mówiła, że na start myślała, że to jest dużo trudniejsze, a później jak nabieracie wprawy, i jak ze wszystkim, jak poznajemy, to jest łatwiej. Jedziemy dalej. Więc wybieram sobie pieluszki, wiemy co robić, jeżeli skóra dziecka jest bardziej wymagająca, szukamy naturalniejszych materiałów, tutaj ten bambus po prostu jest dużo bardziej przewiewny, nie ma tej warstwy plastikowej, ale wciąż zachowuje ta pieluszka swoją chłonność. No to teraz jak zmienić, żeby nie przedłużać? Zaczynamy, czyli zakładanie pieluchy i zmiana pieluchy. I teraz samo założenie pieluszki. Pokażę Wam dwa sposoby. Pierwszy. Bierzemy pieluszkę. Pieluszkę ma przód raz jeszcze, ma tył. Tutaj ważne, szczególnie jeżeli w tej paczce te pieluszki są tak mocno spłaszczone, to dobrze jest ją po prostu pootwierać, żeby tutaj te wszystkie falbanki mogły znaleźć się na właściwym miejscu. I teraz jedna ręka idzie pod jedną nóżkę, druga ręka chwyta za bioderko. I tutaj dziecko zachowa się podobnie jak lala, może niekoniecznie będzie aż tak spokojne. Mamy przygotowaną pieluszkę i teraz delikatnie podnosimy, unosimy samą pupę malucha, wsuwamy pieluchę i zapinamy obie łapki. Jedna i druga. Sprawdzamy, czy mieści się paluszek, sprawdzamy, czy na pewno wszystkie falbanki zewnętrzne są na zewnątrz. Ważne, żeby też sprawdzić, czy na pewno pieluszka się tutaj na plecach nie podwinęła. Jak jest pewność, że wszystko jest ok, no to gotowe. Drugi sposób to jest przez rotację, czyli chwytamy sobie maluszka, przekręcamy go na wybrany boczek, podkładamy pieluszkę. Teraz naprawdę muszę to zrobić, jakbym miała swoje <laughs> małe dziecko, czyli większość rzeczy wykonujemy jedną ręką. Dzidzia wraca na środek. Przekręcamy jeszcze na drugą stronę, jak jest potrzeba, żeby tutaj lepiej ta pieluszka się mogła umiejscowić. I to samo. Zaklejamy z jednej i z drugiej strony. I gotowe. Wiemy, jak założyć pieluszkę, to teraz czas na zmianę tej pieluszki. Czasem tak jest, że wiemy, co nas w tej pieluszce czeka, a czasem musimy sprawdzić, więc dzisiaj sprawdzam. Ok, widzę.
Albo siku, albo kupa, więcej opcji nie ma. Natomiast na potrzeby tego filmu teraz jest kupa. Wszystko mam przygotowane, sprawdziłam. I teraz uwaga, zamykam sobie tą pieluszkę z powrotem, nie zapinam jej, tylko jakby zakrywam. I teraz chwytam za nóżki dziecka. I bardzo ważne jest, żeby za te nóżki w żaden sposób dziecka nie ciągnąć. Ani nie ciągnąć do góry, żeby podnieść pupę, ani nie ciągnąć mocno w stronę twarzy, żeby na przykład tutaj zobaczyć jeszcze, czy gdzieś nie jest pupa zabrudzona. Jedyne co robimy, polecam chwycić sobie te nóżki ręką niedominującą i te nóżki trzymamy, żeby one po prostu nie wpadły nam w środek zabrudzonej pieluszki. I ruch, który polecam sobie zapamiętać, to jest ruch taki wciskający delikatnie w podłoże, dzięki czemu te nóżki po prostu będą łatwiejsze do utrzymania. Otwieram, sprawdzam. Tutaj bardzo często jest jeszcze całkiem sporo czystej pieluszki, czystszej, może tak powiem, więc możemy część zabrudzeń jeszcze z pupy zdjąć i u dziecka akurat bardzo łatwo będzie wsunąć tutaj tą pieluszkę. I to jest też manewr, dzięki któremu mamy czystsze pole operacyjne. Wybieramy sobie, czym chcemy oczyścić tą pupę, czy to będzie rolka bambusowa, czy to będą chusteczki mokre, czy to będzie płatek kosmetyczny z wodą. Moczę sobie ewentualnie w wodzie i kierunek niezależnie od płci góra-dół. Obmywam, oczyszczam. Jeżeli chcę sprawdzić, czy tył jest czyściutki, czy jeszcze wymaga pracy, to sobie całego maluszka przekręcam na boczek i teraz mam tutaj pięknie wszystko pokazane, możemy obmyć. Ok. I zabieram sobie tą pieluszkę. W tym momencie już nóżki możemy puścić wolno. Zabieram pieluszkę, biorę następną i zakładam. Ok, skoro to już mamy za sobą, no to teraz pokazałam tutaj przy okazji, z czego możemy skorzystać, jeśli chodzi o oczyszczanie okolicy pieluszkowej, czyli mamy płatki kosmetyczne plus woda, mamy rolkę bambusową plus woda i ta rolka, zobaczcie, to jest taka dość duża ta ściereczka, ona nie rozmięka pod wpływem wody. Ja bardzo lubiłam ten sposób, zresztą jak jesteście na tym kanale, to na pewno wiecie, że jestem wielkim fanem rolki. No i oczywiście mamy chusteczki nawilżane i teraz też w sklepach jest bardzo duża dostępność chusteczek z dobrym składem. Zachęcam Was do tego, żeby czytać te składy, żeby wybierać te najkrótsze, najdelikatniejsze i oczywiście znaleźć te, które odpowiadają zarówno Waszemu dziecku, jak i Wam. I teraz na bank padnie pytanie, czy przy każdej zmianie pieluszki trzeba stosować jakiś krem, jakieś mazidło. Uwaga, nie trzeba. Jeśli pupa jest różowa, nie ma tam żadnych podrażnień, nic się nie dzieje, świetnie dziecko toleruje pieluszki, które wybraliśmy, oczyszczamy tylko tą skórę w razie potrzeby, to nic dodatkowego nie stosujemy. Na przykład po kąpieli są takie dzieciaczki, które mają gdzieś tam przesuszenia, czy po prostu co jakiś czas okazjonalnie wzmacniacie tą skórę jakimś mleczkiem czy balsamem nawilżającym, no to też można oczywiście pupę przesmarować i będzie ok. Natomiast co jeżeli zaczyna się coś dziać? Mamy takie główne, powiedzmy, trzy grupy produktów, z których można skorzystać. Jak już zaczęłam o tych nawilżających kremach, no to zacznijmy sobie właśnie od tej grupy. Kremy nawilżające to są takie produkty, które powinny się wchłonąć w skórę i nie zostawiają takiej tłustej warstwy, takiej poświaty. I one najczęściej po prostu jest napisane na opakowaniu krem nawilżający. I słuchajcie, jest mnóstwo fajnych. Ja na przykład bardzo lubiłam krem nawilżający z Alfa Nova, lubiłam krem nawilżający, ten krem z sarenką Derma Eco Baby. Bardzo dobrze mi się też sprawdzał taki krem nawilżający z Musteli. To są takie produkty, które każdy z nas, tak jak, nie wiem, do twarzy stosujecie, mamy swoje preferencje, mamy coś, co nam odpowiada, więc możecie poszukać też, jak stoicie w drogerii, możecie popatrzeć na składy, możecie popatrzeć na serie, które na przykład już macie, czy macie gdzieś tam polecone, to żeby sobie przetestować. I na przykład jak jest ta skóra tak delikatnie zaczerwieniona, czy po prostu, nie wiem, ustalacie sobie, że raz dziennie przesmarujemy właśnie pupę takim kremem, czy gdzieś w miejscach, gdzie może dojść do częstszych podrażnień, to taki krem nawilżający jak najbardziej możemy tam zastosować. Pamiętajcie, to już powiem w przód, każdorazowo, jeżeli mówię o smarowaniu pupy czymkolwiek, mniej znaczy więcej. Tutaj ilość bardzo duża nie wpłynie na lepszy rezultat. Czyli wszystkie te specyfiki po prostu nie chcemy zostawić tutaj takiej warstwy nie wiadomo jak grubej dla dzidziusia, bo może to też być nieprzyjemne dla niego, więc cieniusieńka warstwa, smarujemy, zamykamy pieluszkę. Więc to jest pierwsza grupa. Druga grupa to są kremy natłuszczające, kremy bądź maści natłuszczające. I to się świetnie sprawdzi w miejscach, gdzie skóra styka się ze skórą, na przykład w pachwinkach albo w szparze pośladkowej zdarza się, że jak ta skóra się dotyka, to widać właśnie w tym miejscu takie zaczerwienienie. I tutaj zaczynamy od chyba najbardziej znanego specyfiku do zmiany pieluszki, czyli Linomag zielony, kosztuje kilka złotych w aptece i naprawdę jest chyba takim produktem, który jest na rynku od lat i on naprawdę świetnie, świetnie się sprawdzi. Ale mamy też takie produkty, które mają jakby takie połączenie pewnych funkcji. I tu jest na przykład krem z Panio, to jest krem właśnie do pielęgnacji okolicy pieluszkowej i on jest taki ochronny W kierunku też natłuszczającego z racji właśnie składu, bo tutaj też jest lanolina, tutaj jest olej ze słodkich migdałów, masło shea, więc on będzie zarówno tą skórę odżywiał, jak i właśnie zostawi taką cieniusieńką, delikatną warstwę chroniącą. Więc mamy też produkty dwa w jednym. Nie jest tak, że musimy mieć oddzielnie nawilżenie, oddzielnie natłuszczenie. Możecie też szukać, na pewno jest ich więcej, więc możecie też szukać po prostu po składzie, jak już zaczniecie czytać, będziecie wiedzieć, jaki składnik i jaką funkcję będzie pełnił, to znajdziecie coś, co po prostu u Was się świetnie sprawdza. No i jak mówimy o pupie, no to kremy z cynkiem. Kremy z cynkiem, słuchajcie, są na rynku od lat i tych kremów z cynkiem mamy bardzo dużo do wyboru. Mamy takie, które mają bardzo wysoką zawartość cynku i też ta konsystencja będzie wręcz przypominała taką pastę. Mamy kremy, które będą miały dużo składników też odżywczych, nawilżających i one będą zupełnie inne w konsystencji, będą dużo bardziej przypominały taką konsystencję kremu nawilżającego, ale krem z cynkiem kiedy się może przydać? Po pierwsze, jeżeli widzimy, że ta pupa zaczyna być zaczerwieniona w miejscach takich nietypowych, czyli nie gdzie skóra styka się ze skórą, tylko na przykład widać takie zaczerwienienie, widać takie krosteczki czy jakąś wysypkę i kremy, które do tej pory stosowaliśmy, czyli na przykład nawilżające, już sobie z tym nie radzą. Nie jest to też ewidentne uczulenie na wybraną przez nas pieluszkę, czyli nie ma tak, że zdejmujemy pielucha, a na skórze dziecka po prostu ślad taki odbity. To można spróbować właśnie wprowadzić ten cynk, który też może mieć taką funkcję właśnie wyciszającą. I zachęcam, żeby na start jednak decydować się na kremy, które mają niższą zawartość cynku albo które mają również w swoim składzie właśnie składniki takie pielęgnacyjne. I też na rynku zawsze będzie napisane, najczęściej gdzieś w procentach, jaka jest zawartość tego cynku i czy jest coś jeszcze w tym kremie właśnie takiego ochronnego. Więc znowu tutaj ilość możliwie najmniejsza, delikatnie do rozsmarowania. Patrzymy, jak skóra reaguje. Jeżeli dobrze reaguje, to ok, na czas, dopóki się nie wyciszy to zaczerwienienie, ta wysypka, to podrażnienie. Możemy stosować na przykład, to jest naprawdę tylko przykład, przez dwie zmiany pieluszki smarujemy tym kremem z cynkiem, widzimy poprawę. Przy trzeciej pieluszce na przykład niczym nie posmarujemy albo posmarujemy kremem nawilżającym. Znowu przy kolejnej zmianie, znowu na przykład krem z cynkiem. Szukajcie po prostu takich swoich rozwiązań, które się u Was sprawdzą, bo tutaj też nie zawsze jest to takie łatwe do jakby przekazania Wam, zanim zobaczymy problem. Tu indywidualne doradzanie, indywidualne podejście, czyli widzimy problem, widzimy, jak ta skóra wygląda, to na pewno będzie prościej, żeby tutaj jakąkolwiek taką rutynę Wam zaproponować.
I w tych początkowych tygodniach jesteście pod opieką położnej środowiskowej i jak najbardziej ta położna może Wam tutaj pomóc dobrać właściwe specyfiki. Mamy też takie bonusowe preparaty i to są kremy wszystkie takie z oznaczeniem Cica. To będą takie kremy odbudowujące i one też się świetnie sprawdzą, jeżeli gdzieś ta skóra została mocniej podrażniona, możecie spróbować właśnie zastosować punktowo, miejscowo taki krem, zobaczyć, jak Wasze dziecko będzie reagować. Ja też osobiście na swoich dzieciach przetestowałam bardzo fajną rzecz, czyli zasypkę z żyworódki. Żyworódka ma takie właściwości właśnie regeneracyjne, nawilżające, wyciszające. Świetnie się sprawdzała, szczególnie nie tylko w okolicy pieluszkowej, ale też na różne inne wysypki u moich dzieci to był dobry produkt. Stosowałam oczywiście na start na jakimś małym fragmencie, patrzyłam, jaka jest reakcja, zawsze była fantastyczna. Natomiast odnośnie zasypek i właśnie wszelakich takich pudrów, to bardzo uczulam tylko na jedną rzecz, żeby w momencie, kiedy zmieniamy tą pieluszkę, na przykład we wcześniejszej była wykorzystana zasypka, puder, cokolwiek, to żeby dobrze później wymyć, żeby nie zostawały te, wiecie, w kontakcie z wodą, szczególnie zarówno w sumie u dziewczynek, jak i u chłopców, bo u dziewczynek między wargami mogą się robić takie małe zlepki właśnie tego pudru czy zasypki, jak dołożymy do tego wodę, czy nawet mokrą chusteczkę. U chłopców również jest troszkę zakamarków, trochę miejsc, które mogą właśnie być świetną skrytką dla takiego, wiecie, zlepku tego pudru, więc dobre oczyszczenie później skóry, tak żeby ten preparat, który wykorzystacie, mógł dobrze zadziałać i ewentualnie później dajemy skórze odpocząć. Więc jak najbardziej te wszystkie znowu pudry nie wyginęły. One wciąż są dostępne na rynku. Stary bardzo sposób, mąka ziemniaczana też czasem jest polecany. Znowu ile dzieci, ile osób doradzających, tyle pomysłów, więc można też z tego korzystać. Jeśli chodzi o pudry, które kupujecie w aptekach czy w drogeriach, znowu im krótszy skład, tym lepszy. Więc tutaj bardzo, bardzo uczulam, żeby jest dużo aplikacji, które Wam też pomagają czytać składy, więc polecam, żeby jednak zanim kupicie, przeanalizować, czy na pewno ten produkt ma dobry skład i czy na pewno ten produkt ma szansę zadziałać na problem, który Wy macie. I ostatnia rzecz, o której chciałabym powiedzieć, to jest taki preparat, ja go też o nim już mówiłam w filmach, to jest liniment. To jest woda wapienna z oliwą z oliwek i liniment, jeśli się nie mylę, to ma w swojej ofercie, dwie firmy mają, Mustela i Alfa Nova. I jest to taki produkt, który absolutnie nie służy do codziennego, każdorazowego stosowania.
Nie. Natomiast jeżeli na przykład jest skóra mocno podrażniona, albo jest jakieś zakażenie, zapalenie, jest duże odparzenie i na przykład dziecko bardzo reaguje bólowo na tą zmianę pieluszki. Widać, że ta skóra, tak jak nawet sami siebie gdzieś będziemy mieli podrażnioną tą skórę i nawet myjemy i wiecie, dotykamy, używamy zwykłej wody, czy po prostu przecieramy, to też jest takie niemiłe wrażenie, to ten liniment może pomóc. Druga sprawa, ten liniment świetnie się też sprawdzi, jeżeli jesteście na przykład na jakichś wyjazdach, czy po prostu będzie wyjątkowo gigantyczna kupa, a chcecie ją szybko oczyścić, to on też tą skórę jakby łatwiej oczyszcza, zwłaszcza jeżeli gdzieś tam dłużej ta zawartość pieluszki miała kontakt ze skórą i doszło do może troszkę większego podrażnienia. Jednocześnie nie trzeba tego preparatu zmywać i on sam w sobie też tą skórę tak delikatnie pielęgnuje i wycisza. Ja u swoich dziewczyn właśnie stosowałam okazjonalnie w sytuacjach, gdy były jakieś czy właśnie infekcje, czy takie biegunki, albo były jakieś, tak nieładnie to powiem, były trudności właśnie przy zmianie pieluszki, była duża niechęć, coś tam się takiego działo, to świetnie się sprawdzał, to jest produkt bardzo wydajny, natomiast raz jeszcze podkreślę, absolutnie nie jest niezbędny i absolutnie nie jest dostosowany przy każdej zmianie pieluszki. I to był pierwszy myk, który może pomóc, jeśli dziecko właśnie nie lubi tej zmiany pieluszki. A druga sprawa, teraz już raczej wszyscy wiedzą, że są takie produkty jak podgrzewacze do chusteczek nawilżanych. Można oczywiście to ominąć i stosować czy właśnie bambusowe ściereczki, czy płatki kosmetyczne i po prostu miseczka z ciepłą wodą, ale jeżeli korzystacie z chusteczek, to albo można te chusteczki podgrzać w takim podgrzewaczu, a w sezonie grzewczym, słuchajcie, mamy kaloryfery. <laughs> Można położyć paczkę chusteczek na kaloryferze i one też będą cieplejsze. I są dzieci, które właśnie bardzo mocno reagują na zimno, na to, że ta chusteczka jest po prostu zimna, że dotyka je coś takiego mniej przyjemnego, więc tutaj ciepło, czasem liniment mogą być takim może pomysłem dla Was, jak można ewentualnie sobie pomóc. A jeżeli dziecko reaguje na każdą czynność taką pielęgnacyjną płaczem i bardzo trudno jest Wam je wykonywać, to zachęcam, żeby porozmawiać na pewno ze swoją położną środowiskową, zobaczyć, czy może osteopata albo fizjoterapeuta nie będzie w stanie Wam tutaj pomóc. Ok, oczywiście sekcja komentarzy jest dla Was. Jeżeli są jeszcze kwestie, które chcielibyście, żeby zostały poruszone odnośnie tematu zmiany pieluszki, no to przenosimy dyskusję niżej. Natomiast jeżeli pojawi się dużo wątków i o czymś totalnie zapomniałam, to oczywiście powstanie nowy film, nowy odcinek, ale mam nadzieję, że w miarę taka podstawowa wersja zmiany pieluszki właśnie będzie w tym jednym odcinku. Bardzo Wam dziękuję i oczywiście zapraszam na inne filmy, które są dostępne na tym kanale.